Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku, Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Dzisiejsze czasy opierają się na biznesie, reklamie, zachęcaniu i wabieniu klienta. Towarem stał się także uczeń. Szkoły dzisiaj walczą o każdego młodego człowieka, zachęcając go, aby to właśnie jego szkołę wybrał. Dlatego w środę dwudziestego szóstego marca swoje drzwi pootwierały kraśnickie szkoły ponadgimnazjalne.
A kusiły czym tylko miały najlepszym. Bazą sportową. Niektórzy dla nowych uczniów budują nową halę. Bardzo dużym technicznym księgozbiorem zachęcało technikum. Doświadczeniami chemicznymi zachęcała górka. Że fizyka nie jest straszna, przekonywał Rej. Mundurem i bronią pneumatyczną zachęcało technikum. Wokalnymi pokazami zachęcał Rej.
Dla miłości najlepszy to czas.
Wszyscy barwni, kolorowi, wszyscy przyjaźni uczniowie. Zachęcał i zapraszał każdy, kto mógł.
Po raz kolejny organizujemy dni otwarte w Zespole Szkół numer trzy w Kraśniku w celu zapromowania oferty naszego kształcenia na nowy rok szkolny, pokazania, czym dysponujemy, czyli naszego zaplecza dydaktycznego, sportowego, generalnie również kadry pedagogicznej, dodatkowych zajęć w celu pokazania młodzieży i zachęcenia.
A zachęcać trzeba, bo każda kraśnicka szkoła jest na wysokim poziomie i każda ma czym kusić i czym się pochwalić. Czemu uczniowie wybrali akurat te szkoły, do których chodzą?
No, wybraliśmy tą szkołę, ponieważ yy, no ja to chcę pójść do wojska i dlatego chcę, żeby, chcę się łatwiej dostać do wojska.
A jaka to szkoła jest?
Bardzo miła, dużo jest osób, dużo znajomości można nabyć, nauczyciele bardzo spoko, można porozmawiać, wszystko, co najlepsze. Zapraszamy serdecznie i gorąco. Miła atmosfera, wszystko.
I też te mundury nas przyciągnęły chyba, <laughs> żebyśmy się wyróżniały w tym tłumie.
No, z opinii e, starszych kolegów e, stwierdziłam, że nauczyciele są e, tutaj dobrzy, no i atmosfera e, fajna, nauczyciele dobrze uczą, matematyka jest super. Ja wybrałam profil matematyczny, więc jestem zadowolona. Jeżeli miałabym wybrać jeszcze raz, to na pewno bym wybrała Reja też.
Dzień otwarty w kraśnickich szkołach to inicjatywa, którą warto chwalić i warto naśladować. Gimnazjaliści mogą wybrać, mogą zobaczyć z bliska, mogą przekonać się na własnej skórze, jak jest w danej szkole. Na przybyłych czekało mnóstwo atrakcji, między innymi możliwość zwiedzania bogato wyposażonej bazy placówki, obejrzenia pokazów sportowych, różnych form zajęć pozalekcyjnych czy chociażby wystaw. Była to również okazja do zapoznania się z niezwykle ciekawą ofertą edukacyjną na rok szkolny dwa tysiące czternaście dwa piętnaście. Wszyscy, którzy przybyli, otrzymali sympatyczne gadżety, a uczniowie, którzy oprowadzali młodszych kolegów, wykazali się pełnym profesjonalizmem i zrobili niemal wszystko, aby ich szkoła wypadła jak najlepiej. A zaprezentowanie szkoły to nie było wcale łatwe zadanie. Każdą z kraśnickich placówek odwiedziło ponad kilkuset uczniów. Z każdym trzeba było porozmawiać, oprowadzić i pokazać, co w szkole najlepsze.